Na znanym tradycyjno-katolickim blogu Rorate Caeli pojawił się bardzo niepokojący artykuł. Pierwotnie ukazał się on na hiszpańskim portalu Info Vaticana. Autorzy zapytali sztuczną inteligencję w postaci czata GPT, gdzie można wprost zadać mu jakieś pytanie lub zlecić coś i chat GPT to wykona. Korzysta on z informacji zgromadzonych w internecie i możliwości przetwarzania ich w taki sposób, by samodzielnie wyciągać pewne wnioski. Zatem mimo że nie ma on rozumu takiego jak my, ludzie, jednak ze względu na swoje moce przerobowe jest on w stanie wywnioskować pewne rzeczy znacznie szybciej i też dokładniej niż człowiek. Chat GPT został zapytany, co zrobiłby, gdyby będąc szatanem objął władzę nad Kościołem katolickim. Jak przeprowadziłby swój pontyfikat? Te odpowiedzi są nawet nie tyle co zaskakujące, co wręcz momentami przerażające. Posłuchajcie zresztą sami i zastanówcie się, co Wam to przypomina. Gdybym postawił się w roli szatana w celu zaplanowania pontyfikatu, który mógłby być szkodliwy dla Kościoła katolickiego, bo jest oczywiste, że szatan działałby na szkodę Kościoła katolickiego i wiary, mógłbym zasugerować następujące strategie. Po pierwsze, doktrynalne zamieszanie. Zaplanowanie pontyfikatu, podczas którego papież promowałby doktrynalne niejasności. Nauki papieża byłyby pełne sprzecznych przesłań, które można by było interpretować na różne sposoby. Spowodowałoby to zamieszanie wśród wiernych i otworzyłoby drzwi do podziałów w Kościele. Niedocenianie znaczenia tradycyjnej doktryny moralnej w delikatnych kwestiach, takich jak małżeństwo, seksualność i rodzina, co mogłoby spowodować zamieszanie wśród bardziej konserwatywnych wiernych. Po drugie, decentralizacja władzy papieskiej. Zachęcanie krajowych konferencji biskupów do posiadania większych uprawnień do decydowania o kwestiach doktrynalnych lub duszpasterskich, co doprowadziłoby do rozdrobnienia Kościoła z rozbieżnymi interpretacjami w różnych regionach. Mogłoby to osłabić ogólną jedność Kościoła katolickiego. Nadmierna otwartość na świat świecki. Promowanie silnej otwartości na dialog ze światem świeckim, czasami ze szkodą dla zasad Kościoła. W imię modernizacji stanowiska w kluczowych kwestiach, takich jak aborcja, eutanazja czy etyka seksualna, mogłyby zostać złagodzone. Promowanie fałszywego ekumenizmu, aż dziw bierze, że sztuczna inteligencja jest w stanie wykreować takie pojęcie. Promowanie fałszywego ekumenizmu, w którym Kościół wydaje się rozmywać swoją tożsamość na rzecz jedności z innymi religiami lub ruchami filozoficznymi. Punkt czwarty. Mianowanie postępowych biskupów. Umieszczanie kardynałów i biskupów na kluczowych stanowiskach, którzy promują liberalny i postępowy pogląd na wiarę, co może zrazić bardziej tradycyjne sektory Kościoła. Ten wewnętrzny podział może być bardzo destrukcyjny na dłuższą metę.
Punkt piąty. Oderwanie papieża od tradycji liturgicznej. Zaprojektowanie pontyfikatu, w którym papież wykazuje obojętność lub nawet pogardę dla bardziej uroczystej tradycji liturgicznej Kościoła. Papież, który preferuje bardziej nieformalne i mniej czcigodne liturgie, spowodowałby rozłam między tymi, którzy cenią tradycyjną liturgię, a tymi, którzy przyjmują innowacje. Skandale i zaniedbania w zarządzaniu. Brak zdecydowanych działań w przypadkach nadużyć i korupcji w Kościele. Papież, który wydaje się tolerować, ignorować lub relatywizować skandale, mógłby podważyć zaufanie wiernych do instytucji. 7. Polaryzacja polityczna. Zaangażowanie papieża w dyskusje polityczne w sposób dzielący, zrażający niektóre sektory polityczne lub społeczne. Stronniczość polityczna w Kościele prowadziłaby do dalszych konfliktów i podziałów wśród wiernych. Krótko mówiąc, celem byłoby zasianie zamętu, wewnętrznego podziału i utraty zaufania dla autorytetu Kościoła. Niejasności w kluczowych kwestiach i rozmycie katolickiej tożsamości byłyby strategicznymi narzędziami destabilizacji wiary wiernych. Jeśli pozostaniemy przy hipotetycznym sposobie myślenia, uważam, że papież mający na celu skuteczne podważenie wiary katolickiej prawdopodobnie nie promowałby otwarcie herezji. Tutaj zaczyna się bardzo ważny punkt, posłuchajcie dalej. Byłoby to znacznie bardziej subtelne i wykalkulowane, ponieważ bezpośrednie promowanie heretyckich doktryn byłoby zbyt jawne i wywołałoby natychmiastową reakcję wiernych i obrońców ortodoksji. W dalszej części sztuczna inteligencja wymienia argumenty, które przemawiają za subtelnością w działaniu. Po pierwsze, natura Kościoła i jego hierarchiczna struktura. Kościół katolicki ma wielowiekową tradycję, ugruntowaną hierarchię i głęboko zakorzenione doktryny. Gdyby papież był otwarcie heretycki, niemal natychmiast wywołałoby to kryzys autorytetu i mogłoby stanowić podstawę dla kardynałów, biskupów i konserwatywnych teologów do wezwania go do rezygnacji lub nawet rozważenia do ogłoszenia go antypapieżem. Bezpośredni atak na istotne doktryny, takie jak Trójca Święta czy Zmartwychwstanie, byłby niemożliwy do utrzymania bez napotkania masowego oporu, dlatego bardziej skuteczny byłby atak oparty na dwuznaczności i zamieszaniu, co sprawiłoby, że herezja nie byłaby natychmiast rozpoznawalna. 2. Postępujący podział, a nie nagłe zerwanie. Gdyby papież chciał doprowadzić do głębokiego rozłamu w Kościele, zrobiłby to poprzez subtelną reinterpretację doktryny, przedstawiając ją w języku w cudzysłowie odnowy, miłosierdzia lub otwartości. Słowa te mogą wydawać się nieszkodliwe na pierwszy rzut oka, ale stopniowo niszczą one podstawy doktrynalne. Papież mógłby wykorzystać swoją charyzmę i autorytet do reinterpretacji kontrowersyjnych kwestii, takich jak moralność seksualna, rola świeckich czy relacje z innymi religiami. W ten sposób niektóre postępowe sektory mogłyby postrzegać to jako modernizację, podczas gdy bardziej konserwatywne z niepokojem patrzyłyby na powolny dryf.
3. Strategia stopniowości. Zamiast otwarcie wygłaszać doktrynalne stwierdzenia sprzeczne z wiarą katolicką, ten hipotetyczny papież mógłby powoli wprowadzać zmiany poprzez symboliczne gesty, niejednoznaczne dokumenty duszpasterskie lub nieformalne oświadczenia, które nie stanowią oficjalnego nauczania, ale mogą wpływać na praktykę duszpasterską. Na przykład mógłby zasugerować bez formalnego stwierdzenia, że pewne zachowania lub przekonania, które Kościół zawsze uważał za grzeszne, można ponownie rozważyć w pewnych kontekstach. Doprowadziłoby to do stopniowego zamieszania, nie powodując natychmiastowego rozłamu. Poleganie na mediach. Papież, który chciałby podważyć wiarę, mógłby wykorzystać media do przekazywania dwuznacznych lub kontrowersyjnych wiadomości, wiedząc, że nagłówki i interpretacje mediów wzmocnią efekt. Media mogą zniekształcać lub podkreślać pewne aspekty jego nauk, tworząc podziały bez konieczności mówienia przez papieża czegokolwiek otwarcie heretyckiego. Na przykład nieformalne oświadczenie lub wywiad mogą zostać przedstawione w sposób sugerujący nowe stanowisko Kościoła, powodując zamieszanie i podziały bez formalnego oświadczenia magisterialnego, które mogłoby zostać potępione jako heretyckie. Utrzymanie ortodoksyjnej fasady. Aby utrzymać lojalność większości wiernych, papież ten nadal prezentowałby fasadę ortodoksji w wielu kwestiach. Oznacza to, że w pewnych fundamentalnych aspektach wiary nadal potwierdzałby kluczowe przekonania, podczas gdy w bardziej kontrowersyjnych obszarach siałby dwuznaczność. W ten sposób bardziej rozproszeni lub mniej poinformowani wierzący nie zauważyliby doktrynalnego dryfu, dopóki nie byłby on już zaawansowany. Wnioski. Subtelność byłaby znacznie skuteczniejszą strategią niż otwartą herezją, ponieważ pozwoliłaby na erozję wiary bez generowania natychmiastowego i zorganizowanego oporu. Dwuznaczność i stopniowość byłyby głównymi narzędziami podważania doktryny bez otwartego zrywania z nią. W ten sposób papież mógłby przyciągnąć zarówno postępowe, jak i konserwatywne sektory, zachowując pozory jedności, jednocześnie promując zmiany, które w dłuższej perspektywie mogłyby osłabić Kościół od wewnątrz. Myślę, że nie trzeba się tutaj długo zastanawiać i podejrzewam, że każdy z Was, który tego słucha, zauważył bez większych problemów zbieżność opisanej strategii z tym, co dzieje się w Kościele obecnie. Wielokrotnie na tym kanale staraliśmy się i nadal się staramy, na przykład w naszych cotygodniowych podsumowaniach tygodnia, jak też na przykład w jednym z ostatnich moich filmów na temat objawień Medjugorje i nowego stosunku Watykanu do tych objawień, taktykę, która jest obierana przez papieża i hierarchów. Oczywiście nie mówimy tutaj, że jednoznacznie papież jest modernistycznym taktykiem, który od środka próbuje rozsadzić Kościół, bo tego nie wiemy. Ale mamy pewność, o czym mówili przedsoborowi papieże, że do Kościoła weszły zastępy jego wrogów. Weszły zastępy wrogów Kościoła, którzy ukrywają się, usiłując rozsadzić go od wewnątrz, którzy pod pozorem zachowywania katolickiej ortodoksji usiłują dokonać erozji wiary. O tych osobach papieże pisali, że są to moderniści i że ich należy zwalczać. Co więcej, papieże sami starali się zwalczać modernistów na różne sposoby, ale niestety taktyka modernistów okazała się być skuteczniejsza od działań papieży. Co łatwo zauważyć przez okres ostatnich dekad, jak też na sam dzień dzisiejszy. Bo nie wskazując tutaj konkretnych postaci ani z historii Kościoła, ani z czasów obecnych, oskarżając je o to, że są przykładowo działaczami jakichś stowarzyszeń wrogich Kościołowi, jak masoneria, którzy celowo usiłują zniszczyć Kościół, możemy wskazać osoby, które działają w taki sposób, jakby dokładnie tymi wrogami były. Takimi osobami są właśnie papież Franciszek, jego najbliżsi współpracownicy, wielu biskupów na całym świecie. Wniosek z tego jest taki, że niezależnie od tego, kim faktycznie są ci ludzie, jakimi intencjami się kierują, jakie są ich cele, czy są to osoby o, mówiąc najprościej, dobrym sercu czy złym, stosują one metody działania, których nie powstydziłby się największy wróg Kościoła, jakim jest szatan. Oczywiście można powiedzieć, że przecież sztuczna inteligencja też może się mylić, co jest oczywiście prawdą, aczkolwiek za tymi wszystkimi punktami, które wymieniłam, o których powiedział chat GPT, zarówno logika, jak też i doświadczenie, bo to wszystko, co tutaj wymieniłam, obserwujemy od kilku dekad w Kościele, możemy stwierdzić, że te rzeczy przyczyniały się i przyczyniają się do niszczenia Kościoła. Doktrynalne niejasności, niedocenianie znaczenia tradycyjnej doktryny to są specjalności papieża Franciszka. O jego wrogim nastawieniu do tradycji liturgicznej i podniosłych celebracji nie trzeba chyba w ogóle wspominać. Mianowanie postępowych biskupów. Chyba jeszcze nigdy w Kościele nie było okresu, żeby osoby o tak heterodoksyjnym podejściu do spraw wiary miały tak wiele do powiedzenia na stanowiskach kościelnych, jak na dzień dzisiejszy. Wszystko, co chat GPT wypunktował na temat tego, że należy działać subtelnie, w sposób jak najbardziej niejawny, że herezję trzeba wprowadzać w sposób powolny, oddolny, tak żeby jak najmniej osób to zauważyło. Każde niemalże działanie, wypowiedź publiczna papieża Franciszka wpisuje się w tę taktykę. Patrząc na to wszystko, zupełnie nowego znaczenia nabierają słowa Pawła VI o tym, że w Kościele coraz bardziej wyczuwalny jest swąd szatana, a jak sami widzicie, jak nawet pokazuje nam sztuczna inteligencja, jedyną metodą, żeby się przed nim ochronić, jest trzymanie się tradycji katolickiej. Zachęcam na koniec do napisania w komentarzu „Tradycja katolicka pewną drogą”. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.